W poszukiwaniu naturalnych, lokalnych produktów oraz domowych wypieków powiat ostródzki wybrał się z wizytą do Koła Gospodyń Wiejskich LUBA w Lubajnach.
Chciałem serdecznie podziękować w imieniu samorządu, Ani i wszystkim paniom za zaproszenie i za te pyszne rzeczy, które przygotowaliście dla nas. Wszystkiego dobrego.
Wizyta w ramach kampanii Zdrowe Lato miała na celu nie tylko wymianę doświadczeń na temat zdrowego, ekologicznego stylu życia, bliskiego naturze, ale przede wszystkim działania wykroczyły poza internetową przestrzeń, aby pokazać, jak powstaje tradycyjny domowy chleb. Materiał poświęcony tematyce chleba ukaże się w późniejszym terminie w cyklu Rób zakupy, gotuj z głową.
Będziemy piekły teraz chleb w garnku tak zwany, szybki bardzo, bo to jest na drożdżach. Wszystkie składniki zalewamy wodą i wyrabiamy.